Witajcie moi drodzy, dzisiaj zajmiemy się sypialnią i jak widzicie, ona wygląda teraz tak. I ktoś zauważył, że już nastąpiła pewna zmiana, bo nie wiem, czy kojarzycie, ale tutaj była jeszcze dodatkowa komoda. I pewnego razu po prostu stwierdziłam, że mam wielką ochotę coś zrobić, coś przeorganizować i no dopadłam do tej komody. Chciałam Wam oczywiście to nagrać, ale okazało się, że syn wziął mi kartę pamięci z aparatu. No i niestety, no nie udało mi się, a, a wiecie, a ja już byłam tak <laughs> nakręcona, żeby to zrobić, że nie chciałam po prostu czekać. No i co my dzisiaj będziemy robić? Chciałabym pozbyć się toaletki i coś zrobić z komodą. I jej się nie będę pozbywała tak całkowicie, tylko... A zresztą zobaczycie sami, co z nią zrobię. Także zapraszam. Mam nadzieję, że się Wam spodoba.
W pierwszej kolejności z szafy wyciągam kurtki, płaszcze, szlafroki, żeby zrobić miejsce. I to wszystko przerzucam do drugiej. Przy okazji przeglądam i to, co już mi nie odpowiada, wynoszę. Przecieram szafę w środku. Rzeczy z komody przenoszę na razie w inne miejsce. I teraz właśnie możecie zobaczyć, po co było mi to miejsce w szafie.
No i jak widzicie, udało mi się ją schować. Te rzeczy, które tu były, spokojnie zmieściły się w tej szafie. No i teraz musimy zabrać się za toaletkę. A z nią już tak łatwo nie będzie.
W pierwszej kolejności oczywiście wszystko z niej ściągam, jak również wyciągam wszystko ze środka. Toaletka opróżniona, więc pozbywam się jej z pokoju.
I teraz to wszystko muszę przejrzeć i tak sobie to przeorganizować, żeby część rzeczy po prostu włożyć do jednej z szaf, a część wynieść do łazienki.
Tutaj przenoszę z, ze środkowej szafy rzeczy takie jak koszulki z długim rękawem, z krótkim, takie bardziej sportowe. Bardzo rzadko w nich chodzę, a tutaj pod moimi takimi bluzkami spokojnie się zmieściły. Dzięki temu zrobiło mi się miejsce w tamtej szafie. Teraz na tą toaletkę układam swoją biżuterię, okulary. Tutaj w tych takich pojemnikach, szarych tych pudełkach miałam swetry. Na początku myślałam, że będzie wszystko w jednym tym pojemniku, jednak stwierdziłam, że potem zobaczycie, że jednak będę, zostanę przy tych dwóch. A do tej szafki nocnej układam kable, które bardzo często używam. I tak wygląda mniej więcej na razie to, co się znajduje na komodzie. I ta druga szafa.
Wiecie co, nie podoba mi się to, jak teraz wygląda, bo nie wiem, dla mnie to jest taki trochę teraz nieład. To są w zasadzie rzeczy, których ja nie używam na co dzień. To są jakieś takie zapasy. Tu mam jakieś takie rzeczy do włosów, których nie wiem, raz do roku może coś z tego użyję. Tak samo jak jakieś tam gumki, spinki. Dlatego to nie musi być gdzieś tam nigdzie na wierzchu, no ale fajnie by było, żeby to jakoś wyglądało. <clears throat> I słuchajcie, w Ho Ho byłam. Kupiłam sobie takie e, ażurkowe pudełko. Jedno jest właśnie e, większe i drugie takie mniejsze, bo to jak tam wyglądają te okulary i ta biżuteria też kompletnie mi nie pasuje, bo też jest właśnie takie jakby w nieładzie. Dlatego sobie kupiłam i tak, ten pojemnik chyba kosztował czternaście złotych, ten większy siedemnaście. I stwierdziłam, że sobie to wszystko schowam właśnie w takie pojemniki. Może nie jest perfekcyjnie, ale zdecydowanie, przynajmniej dla mnie lepiej. A teraz yy, biżuteria. No i sami ocencie, że chyba dużo lepiej tak to wygląda. Tak w ogóle to Wam powiem, że na przykład jeśli chodzi o biżuterię, niby teoretycznie mam <laughs> tego dużo, ale tak naprawdę ja w zasadzie ubieram tylko takie kolczyki wkręty i żeby jakoś było to w miarę zorganizowane i łatwe do znalezienia, to używam takiego organizera na tabletki. Tutaj jakieś takie kluczyki, kłódeczki. Szczerze powiedziawszy, to nie bardzo wiem na razie, do czego to jest, bo jakoś nie pamiętam, szczerze powiedziawszy, no ale trzymam. A tutaj mam takie komplety.
Też y, jeśli ubieram jakiś komplet, to zazwyczaj któryś z tych. Tutaj mam zegarki. Tutaj to jest w ogóle taki pojemniczek po ciastkach i mam jakieś takie, nie wiem, dłuższe wisiorki. A tutaj to w zasadzie mam jakieś bransoletki, kolczyki duże koła i jakieś inne różne takie pierdoły, ale mówię Wam, że bardzo, bardzo rzadko używam czegokolwiek innego niż ubieram tylko w zasadzie kolczyki. To nie jest zorganizowane tak, jak ja bym chciała, bo tu jest też dużo rzeczy takich niepotrzebnych, ale do zorganizowania biżuterii przymierzam się już od dłuższego czasu, ale nie mam jeszcze jakiejś takiej weny, żeby to jakoś to ogarnąć. Na razie póki co niech będzie tak jak jest i jest na razie dobrze. No i tutaj mam y, okulary. Jeszcze mam taki jeden organizer. Y, bardzo go lubię, bo to jest, jak widzicie, na y, wieszaku. No i szczerze powiedziawszy, tu są już takie y, większe rzeczy i tak naprawdę uwierzcie mi, że z tego to ja bardzo, bardzo rzadko korzystam. Czasami gdzieś tam założę jakąś taką większą bransoletę. Ale no, no mówię, to jest wszystko jeszcze do zorganizowania, ale muszę po prostu <laughs> jakoś zebrać się w sobie, żeby, żeby to zrobić, żeby to wyglądało jak trzeba. No i na pewno dużo rzeczy muszę, muszę się po prostu pozbyć. No i tak wygląda druga szafa. No też nie jest to może jakaś rewelacja, ale nie wiem, no dużo lepiej moim zdaniem teraz niż było.
I teraz nie wiem, czy pamiętacie, ale wcześniej w salonie miałam inny dywan. To jest właśnie ten dywan, który teraz mój mąż mierzy, po to, aby go przeciąć i zrobimy tak jakby z niego dwa dywaniki, które położymy właśnie w sypialni. Nie chcemy kłaść jednego dużego pod łóżko ze względu na to, że jeśli mamy coś pod łóżkiem, to zdecydowanie gorzej się to sprząta. Jak widzicie, już jest narysowane miejsce, gdzie należy przeciąć i mąż zabiera się za przecinanie. Nie będę tutaj bardzo skracała <laughs> tego, jak on to przecina, ze względu na to, że chciałam Wam powiedzieć, dlaczego w ogóle takie zmiany nastąpiły w tej organizacji mojej w tym pokoju. Wiecie co, ostatnio trafiłam na zdjęcia tego domu zaraz po tym, jak go kupiliśmy.
I okazało się, i przypomniało mi się tak naprawdę, że w sumie my do niego przeprowadzaliśmy się z mieszkania czterdziestometrowego i nagle mieliśmy bardzo dużo miejsca, a nie mieliśmy na tyle rzeczy, żeby to miejsce wykorzystać. I rozejrzałam się wokół siebie, tak popatrzyłam na to wszystko, co mam i się okazało, że no matko, no po prostu troszkę zagubiłam się w tym wszystkim i po co mi tyle rzeczy? To jest naprawdę niepotrzebne. Dużo lepiej czułam się właśnie wtedy, jak było mniej. Dlatego właśnie <laughs> to są takie te moje organizacje. Teraz mąż ściąga firanki. Tam wcześniej widzieliście właśnie, jak te chodniczki wyglądają. Mi osobiście bardzo się podobają. W międzyczasie też robię, powiedzmy, porządek na parapecie. I tutaj widzicie, jak zapinam firanki tymi moimi takimi obrączkami do serwetek. To są te same obrączki, które zakładałam w pokoju synka. Jeśli widzieliście poprzedni mój filmik, to, to wiecie, o czym mówię. Generalnie starałam się, żeby ta zmiana była jak najtańszym kosztem, w zasadzie, żeby nie wydać praktycznie żadnych pieniędzy, no oprócz tych pudełek z Hoho.
I tak właśnie teraz wygląda pokój. Jak widzicie, są chodniczki, dywaniki. Troszkę mniej jest na parapecie, chociaż no ja bym się więcej rzeczy pozbyła, ale no trzeba szanować też zdanie innych, którzy z nami mieszkają, dlatego wygląda to jak wygląda. Firanki niestety są właśnie <laughs> takie różnej długości. Nie przeszkadza mi to, szczerze powiedziawszy, bo są spięte. Jak były rozpuszczone, rozpuszczone, to dużo gorzej to wszystko wyglądało, ale po prostu <laughs> nie mam pięciu długich. Ja te firanki mam już od pięciu lat, były kupione w sklepie chińskim, są produkcji polskiej. Szczerze nie przepadałam i nadal za nimi jakoś szczególnie nie przepadam, bo trzeba po prostu prasować.
A czego bardzo nie lubię i wolę firanki z żakardu, które po prostu wiesza się, jak są jeszcze wilgotne i nic nie trzeba więcej z nimi robić. Tylko że teraz jakoś, powiem Wam, wolałam gładkie, bez żadnych jakichś tam kwiatuszków, nie kwiatuszków. Dużo bardziej mi teraz odpowiadają. No już nawet się przekonałam do tego, żeby je wyprasować. Z czasem może zakupię sobie jakieś z takiego lepszego materiału, bo nie ukrywam, że to jest jakiś poliester bez jakiegoś tam szału, ale jest i, i to się naj, najbardziej liczy. Dla wielu z Was może teraz być pokój taki yy, pusty, nieprzyjemny. Mi w tym momencie to bardzo odpowiada i dobrze się czuję w takim właśnie pomieszczeniu, może trochę minimalistycznym, aczkolwiek ciężko jest o mnie powiedzieć minimalistka, patrząc na ilość rzeczy, jaką mam. Ale jeśli chodzi o właśnie to pomieszczenie, bardzo, bardzo jestem w tym momencie zadowolona.
Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dajcie oczywiście mi znać w komentarzach, jakie Wy macie zdanie na ten temat i do następnego poniedziałku. Trzymajcie się, pa pa!